Kilka lat temu zdawałam maturę ustną z angielskiego i otrzymałam 100% z tego egzaminu ustnego. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak też możecie zdobyć taki wynik i wcale nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Dobra, kilka słów o mnie, tak żebyście wiedzieli, że w ogóle mam prawo wypowiadać się o językach na tym kanale. Ja od razu po studiach, te parę lat temu, wyjechałam do Anglii i zaczęłam studia. Studiowałam tam licencjat i magisterkę, a później zaczęłam pracować i tak naprawdę dopiero niedawno przeprowadziłam się do innego kraju. Także kilka słów o mnie. No i teraz, dobra, przechodzimy do tej głównej części filmiku o tipach. Dobra, to będzie raczej takie oczywiste, ale jeśli jeszcze może tego nie wiecie, dobrze jest się nauczyć takich schematów wypowiedzi, czyli na przykład jeśli dostaniecie zdjęcie, to opiszcie najpierw to, co dzieje się z przodu, potem z tyłu i generalnie sytuację, która zachodzi na tym zdjęciu czy na plakacie, prawda? I do tego macie takie specjalne wyrażenie, jak na przykład in the photo I can see, potem jakiś tam in the background I can see, in my opinion i tak dalej, i tak dalej. Możecie też właśnie poprosić czata GPT o to, żeby dla Was coś takiego wygenerował. Drugi tip, mniej oczywisty, bo wydaje mi się, że wszyscy tak mocno cisną z nauką przez te kilka dni, które zostają do matury, ale uważam, że to nie jest dobre podejście. Musicie mieć czas, żeby odpocząć i się wyluzować przed samą maturą. Dlatego nie ciśnijcie cały czas, nie uczcie się słówek i tak dalej, a zamiast tego na przykład obejrzyjcie sobie coś po angielsku. W sensie, nie wiem, jakieś nawet takie totalne gnioty, takie odmóżdżacze prawie, że dziewczyny możecie sobie obejrzeć jakieś komedie romantyczne, znaczy chłopaki też jak chcecie, nie? W każdym razie coś takiego mega lightowego po to, żeby po prostu przestawić swój mózg na tryb angielski. Zróbcie to dzień przed i może starajcie też się rozmawiać, nawet sami do siebie, jeśli macie z kim. No a tutaj na marginesie mogę Wam polecić taką aplikację, która nazywa się HelloTalk. Uważajcie na nią, bo tam jest sporo creepów, ale też są takie pokoje, do których możecie wejść, nie pokazując swojej twarzy, i po prostu możecie rozmawiać tam z ludźmi. Więc to jest super, ta aplikacja jest darmowa, możecie po prostu z kimś rozmawiać po angielsku i dzięki temu właśnie możecie przełączyć swój mózg na ten tryb angielski. Pamiętaj, nie musisz używać bardzo wyrafinowanych słów, czyli trzeci tip, po prostu staraj się być taki płynny w Twoich wypowiedziach, więc używaj synonimów, nawet jeśli nie znasz jakiegoś słowa, znajdź takie jakby dookoła obejście na to słowo i opisz je, zamiast używać tego danego słowa, jeśli nie wiesz, jakie ono jest. Bo pamiętaj, że ważna jest tak naprawdę Twoja płynność, bo ten egzamin ma sprawdzić to, czy Ty jesteś w stanie się porozumieć z drugą osobą. A więc jeśli będziesz w stanie nadal jakby swoje odczucia czy jakieś tam sytuacje opisać, to wszystko będzie w porządku. Czwarta rada też wydaje mi się, że to jest takie oczywiste, ale może nie dla każdego, także powiem, nie mówcie tak lub nie. Po prostu chodzi o to, wiecie, ktoś chce sprawdzić Waszą znajomość języka, dlatego jeśli odpowiecie tak lub nie, to nie dacie sobie możliwości wypowiedzieć się i komuś nie dacie możliwości ocenienia Waszej wypowiedzi, dlatego musicie używać pełne zdania. No i tak, i to w sumie tyle na ten podpunkt. Po prostu używajcie pełnych zdań. Ostatni tip, tutaj znowu ChatGPT jest świetnym pomocnikiem i serio korzystajcie z tego, jak możecie. A w każdym razie powtórzcie sobie takie top tematy. I tutaj możecie go poprosić, żeby Wam właśnie zrobił listę tych top tematów, poprosić go o to, żeby wygenerował pytania do tego, jakieś top słownictwo i nawet możecie z nim o tym porozmawiać, jeśli chcecie. Także jest też taka funkcja, że możecie właśnie z nim rozmawiać, ćwiczyć do tej matury, ale pamiętajcie, tuż przed nie ma co się za bardzo stresować, więc te 1 czy 2 dni przed totalnie, totalnie wychillujcie, już nie próbujcie zapamiętywać jakichś regułek, jakichś nowych słów, tylko właśnie spróbujcie przełączyć swój mózg na tryb angielski, słuchając muzyki, oglądając filmy, nie wiem, YouTube'a, memy, czy co tam w ogóle chcecie. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. To jest mój pierwszy filmik. Bardzo by mi było miło, jeśli byście właśnie polajkowali i zostawili komentarz. No i jeśli chcecie wiedzieć więcej o językach, bo głównie właśnie o językach będę tutaj mówić, ale też o różnicach kulturowych, o życiu za granicą, to możecie zostać ze mną. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć!